Słynnej ziemi pyrzyckiej, dlatego że rzeczywiście legendy opowiadają w zachodniopomorskim, ale nie tylko, o tej ziemi, która jest tak niesłychanie wydajna i która jest dumą całego regionu, ale nie tylko. Bardzo dziękuję za to muzyczne przywitanie, naprawdę było cudownie. I w ogóle tradycje muzyki ludowej to jest coś, co mi leży na sercu. Mój ojciec próbował łączyć muzykę ludową z inną muzyką, z jazzem i zawsze w domu było mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo muzyki ludowej, także bardzo wam dziękuję, od razu się lepiej poczułem. Wielkie brawa dla was. I rzeczywiście tych wątków, które w Pyrzycach chcielibyśmy poruszyć, jest mnóstwo, dlatego że Dzień Sołtysa i Sołtyski, przede wszystkim wielkie, wielkie gratulacje i wielkie podziękowania dla was za to, co robicie każdego dnia, bo Polska, bo zachodniopomorskie właśnie stoi samorządem. Dzięki wam nasze małe ojczyzny się tak świetnie rozwijają, rozwijają się małe miejscowości, polska wieś, właśnie dzięki waszej wytężonej pracy. Ja się bardzo cieszę z tego, że dołożyłem do tego malutką cegiełkę, dlatego że jak byłem ministrem cyfryzacji i administracji, to pracowaliśmy właśnie nad funduszem sołeckim i go wzmacnialiśmy. I bardzo się cieszę, że ten instrument wtedy powstał, dlatego że on daje wam możliwość jeszcze bardziej skutecznego działania. I mam nadzieję, że tego typu instrumentów będzie więcej, które wzmacniają właśnie samorządność lokalną. To prawda, że te 40 tysięcy ponad naszych sołtysek i naszych sołtysów w całej Polsce to jest właśnie ta niesamowita energia liderek i liderów, którzy promieniują swoją energią na całą Polskę, ale przede wszystkim właśnie tworzą bardzo silne lokalne wspólnoty. A te lokalne wspólnoty są dzisiaj tak niesłychanie istotne. I w ogóle samorządność, bo też widzę bardzo wiele koleżanek i kolegów samorządowców. Bardzo wam dziękuję za to, że jesteście z nami. Dzisiaj samorządność to coś, czego potrzebujemy w sposób szczególny. Dlatego, że abstrahując od tego, że samorządowcy budują społeczności lokalne i że tak naprawdę są tym, możemy powiedzieć, poziomem polityków, którzy są wam najlepiej znani, dlatego że chodzą po ulicach waszych miast, miasteczek, waszych wsi i zawsze można ich o coś zapytać, zawsze można się podzielić z nimi swoimi troskami. No i przede wszystkim dużo łatwiej ich rozliczyć, dlatego że prawdziwy samorządowiec zawsze dla was znajdzie czas i zawsze można go znaleźć w miejscu, za które odpowiada. Ja też chodzę po ulicach mojego miasta i bardzo często w metrze czy na ulicy.